To date.
Słuchajcie, witam was bardzo serdecznie na mecie. Jak wrażenia, jak było?
Super, super.
Wyczes.
Bardzo fajnie, ekstremalnie. Wyczes.
Zmęczeni, nie chcieliśmy wyjść z błota.
Oczywiście.
Ulubiona przeszkoda.
Ostatnia.
Błoto.
Błoto!
Błoto i ślizg.
Jeszcze raz błoto na twarz.
Najtrudniejsza przeszkoda.
Każda.
Nie ma dla nas takich.
Nie ma trudnych przeszkód. A skąd jesteście tacy odważni i dzielni?
Specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy.
W tym miejscu chcieliśmy
A nie...
Specjalny.
podziękować, bo wiem, że wszyscy masakrowicze, czy większość zbiera datki na nasz ośrodek, także wielkie dzięki.
Dla naszych dzieci.
Szacun, szacun wielki.
Dziękujemy!
Dziękujemy!
A kto wygra mecz? S O S W numer trzy!
Dzięki w imieniu dzieci.
Dzięki, dziękuję za rozmowę i gratuluję tego, że udało wam się dobiec do mety. Dzięki.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Buziaki, pa.
Pięknie po prostu. W końcu ci ten wywiad wyszedł.